Cześć, jest już wrzesień. W związku z tym jabłka w sadach dojrzewają. Ja mam kilka jabłonek tutaj dookoła domu, w moim ogrodzie. I zawsze jest problem, co robić z takimi malutkimi jabłuszkami. Ja nie stosuję żadnych oprysków, więc one czasem mają też jakieś przebarwienia, czy nie są takie po prostu idealne jak ze sklepu, więc te większe zjadamy, a te mniejsze przerabiam na ocet jabłkowy. To, co robię na początku, to delikatnie je płuczę, ponieważ jabłka były zebrane bezpośrednio z drzew, dlatego one nie są tak jak te zbierane z ziemi, że mogą być gdzieś tam delikatnie podbrudzone. A też do przygotowania octu jabłkowego nie zaleca się dokładnie myć jabłek, ze względu na to, że na ich skórce znajduje się właśnie dużo bakterii, które też wspomagają ten proces fermentacji. Więc ja tylko delikatnie przepłukałam samą wodą jabłka. Przy użyciu takiego oto narzędzia drążę sobie całą to gniazdo nasienne. Wykrawam też jakieś takie przebarwienia. No i kroję na kawałki. Tutaj już mam, zobaczcie, część przygotowaną. Można je też zmiksować. To mogą być takie mniejsze, większe kawałki. To i tak wszystko ulegnie rozpadowi. O, tutaj widać. Tak, to są takie kawałeczki posiekane nożem. Tak, i je umieszczam właśnie w takim dużym słoju. Słoik mam wypełniony gdzieś w 1/3 jabłkami. W międzyczasie przygotowałam też przegotowaną wodę. Teraz będę tutaj tym roztworem, bo tutaj mam tą wodę już wymieszaną razem z cukrem i zaleję nią jabłka. Jeżeli chodzi o ten roztwór, to w zależności od tego, czy jabłka są słodkie, to dodajemy wtedy mniej cukru. Ja dodałam około 1,5 łyżki na litr, a jeżeli są bardziej kwaśne, to dodajemy jakieś 3-4 łyżeczki, czy 4 łyżki na litr. Lepiej dodać troszkę więcej, bo i tak ten cukier zostanie zjedzony przez drożdże. Więc to, co teraz robię, to ważne jest to, by właśnie ostudzonym tym roztworem zalewać jabłka, bo gorąca woda mogłaby zabić te pożyteczne bakterie. Ok, słój już mam wypełniony. Z tej perspektywy widać, że jakby połowa jabłek zajmuje, że jabłka zajmują połowę tego słoja. Niemniej jednak to jest 4-litrowy słój i tutaj wlałam 3 litry tego roztworu cukru.
Teraz to, co trzeba robić, to codziennie przemieszać tutaj te jabłka, ponieważ one zaczną fermentować. Teraz zaczyna się fermentacja alkoholowa, więc trzeba pilnować, żeby tutaj pleśń się nie pojawiła. Także codziennie, używając tej drewnianej łyżki, będę mieszać. To, co jeszcze zrobię, to zabezpieczę przed muszkami owocówkami. Zabezpieczę zwykłym ręcznikiem takim kuchennym i gumką recepturką. Tak wygląda zabezpieczony słój. Odstawiam go teraz w ciemne, ciepłe miejsce. U mnie będzie to blat tutaj kuchenny w takim kącie. Codziennie będę mieszać. I ta fermentacja alkoholowa, która teraz się rozpocznie, będzie trwała około 2-3 tygodnie. Wtedy wrócę do Was i pokażę, co robić dalej. Ok, mamy początek października. Minęło 3 tygodnie pełne od momentu, kiedy zalałam już te jabłka wodą z cukrem. Zobaczcie, że te jabłka już opadły na dno. Przez pewien czas oczywiście one pływały u góry, trzeba było je codziennie mieszać, tak jak wcześniej opisywałam. A ten moment, kiedy one już swobodnie opadną i tutaj zaczyna się robić taka trochę matka u góry, to już ten czas, kiedy należy pozbyć się tych owoców i już pozostawić sam roztwór octu na tą teraz kolejną fazę. Więc biorę garnek, mam sitko też o drobnych oczkach. Owoce nam już nie będą potrzebne, także zlewam ocet. O. Teraz pozostawię, żeby ten ocet też troszeczkę, ten roztwór tak naprawdę, bo to jeszcze ocet nie jest, ale <clears throat> żeby ten roztwór tutaj sobie spokojnie wyciekł z tych owoców. Umyję słój i przeleję z powrotem ten już zaczątek octu do słoika. Ok, wlałam już ten roztwór do czystego słoika. Teraz ponownie, jak w poprzedniej fazie, przykrywam ręcznikiem papierowym i gumką recepturką. Może to być też bawełniana szmatka. I odstawiam ten słoik w ciepłe i ciemne miejsce. Teraz zaczyna się ta faza octowa. Trwa ona od 2 do 4 tygodni. Sugeruję pozostać przy 4 tygodniach, wtedy mamy pewność, że ten ocet na pewno jakby zrobi się całkowicie, żeby nie było sytuacji, że po przelaniu do butelek on będzie dalej pracował. Także zostawiamy na 4 tygodnie. Co jakiś czas mieszamy, nie trzeba robić tego codziennie, co jakiś czas tylko wzruszamy, bo tutaj na powierzchni będzie tworzył się taki kożuszek. Po tych 4 tygodniach zlewamy do butelek, najlepiej ciemnych, ja takich nie mam, więc zlewałam do jasnych, niemniej jednak i tak ocet trzymamy też w ciemnej szafce, spiżarce, także jasne butelki też są ok. Zlewamy tylko tą klarowną fazę. Jeżeli nam tutaj dostanie się troszkę też tej takiej fazy, o, która tutaj na dole widać, jak poruszam, jest taka mętna, to ona osiądzie na spodzie i podczas zlewania octu, podczas jego używania nie będziemy jej używać, tylko po prostu użyjemy do tego momentu, a resztę wylejemy. Normalnym objawem jest też to, że tworzy się tutaj taki czop octowy. To jest też taka matka, to jest jakby jak najbardziej zdrowy objaw. Także nie będę nagrywać już dla Was kolejnej części jakby tego materiału z samego zlewania. Po prostu odczekujemy miesiąc, zlewamy do butelek tylko tą klarowną część, korkujemy, zamykamy dokładnie i odstawiamy w ciemne miejsce. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, na moje profile społecznościowe i do usłyszenia. Cześć!